Pirelli Polska. Producent opony Metzeler. Sponsorem programu Sicily.rent. Sponsorem programu jest Motors Żeran, dealer Moto Morini. Sponsorem programu jest Visit Sri Lanka.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Na, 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 na. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo le labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Ten kraj, powiedzmy, że pokazuje już na pierwsze kroki ten miłość, którą mają do turystów i ten fakt, że właśnie są bardzo tak nazwani friendly. Nasze oczy błyszczą, dlatego przyjemna niespodzianka, którą ten dealer nas zaproponował. Okęcie Dindon to już było wielokrotne, ale ta historia tego podróży startuje przez fakt, że motowizjonerów łączy nas jedną pasja. Chociaż dwóch. Pasja do motocykla, pasja do podróży. Wszystko to odprowadza do faktu, że nie chcę was od razu powiedzieć, gdzie się znajduję dokładnie. Jestem na lotnisku, ale pokazuję wam ten pan tylko przez plecy. Będziecie odkryć za niedługo, z kim mamy przyjemność. Jestem zadowolony, że jestem z tego kolega tutaj, Grande Wojtek. On kaszle, ale będę go naprawił, pani laryngolog. <laughs> Pani laryngolog będzie nas pomagał. Teraz musimy skręcić w prawo. Connections. Mamy connections. Zawsze trzeba mieć connections w życiu i dalej do Colombo. Nie jesteśmy zmęczeni, ale teraz mamy parę rzeczy do załatwiania. Pierwsza rzecz, SIM card. Druga rzecz, wymiana kasiorka. I bienvenidos a Colombo. Wszystko jest po drugiej stronie chyba, nie? <laughs>
Musimy trochę z buta drzeć teraz na tego punktu, gdzie się odprawimy. Się nie odprawimy, tylko przywitają nas tu bardzo serdecznie. Jest trochę załatwiania, ale wizę mamy online załatwioną, także
Jak się spało?
bardzo dobrze.
Inaczej troszeczkę. Kolombo 25 stopni, wymieniamy od razu sposób ubierania, bo jest mi gorąco. Ten kraj, powiedzmy, że pokazuje już na pierwsze kroki ten miłość, którą mają do turystów i ten fakt, że właśnie są bardzo tak nazwani friendly. Także jesteśmy <laughs> ponad zadowoleni, mimo że nie wyspani, ale co z tego? Dużo, dużo adrenalina daje ten fakt, że czeka na nas taki bardzo intensywny plan dookoła Sri Lanka. Będziemy dzięki naszego też specjalnego przewodnika Wojciech Hankiewicz odkryć każdy mini szczegóły i dla niego będzie kolejna przeżycia, ale nie przez to nudna. Nie będziemy się nudzili.
Dobra, jesteśmy na Galle Face Green. To jest chyba najładniejsza dzielnica w Colombo. Bo generalnie Colombo to jest taki moloch, ale tutaj się odbywają wszelkie spotkania towarzyskie, weekendowe, ludzie się tu schodzą, puszczają latawce, bawią się, różne imprezy się odbywają na tych tutaj takich jakby coś a la łąkach, dlatego to się nazywa Galle Face Green. Nie zawsze jest to zielone, ale teraz akurat trafiliśmy na taką fajną, delikatną zieleń, więc to tak oddaje ta nazwa to. Tu jest Galle Face Hotel, najstarszy hotel w Colombo. Chyba 80 lat jakoś, tak?
Oni powiedzieli 1883.
O! Podobno wypicie filiżanki herbaty tutaj na tym tarasie to jest jazda obowiązkowa.
Czym jeździ policja? Yamaha. Brawo. Ciao figo. Rejestrację mają też z przodu, żeby być rozpoznawalny.
I wpichamy się pomiędzy autami na milimetra. Chyba ten rynek jest niedaleko, ale tu jest jakiś rynek lokalny, wygląda. Ciekawy jestem, ile skuterów sprzedają rocznie. Tutaj cała Azja jest ogromny rynek dla takiego rodzaju pojazdy. I czasami <laughs> my Polacy albo rynek polski wygląda absolutnie śmiesznie porównany do tej ilości zagenerowanej na tej regionie. Follow that car. <laughs> Kombinuj, kombinuj. No i jak wspominacie, po włosku się mówi il buongiorno si vede dal mattino. Dzień dobry widać od samego rana. I jak ja spędzam moja pierwsza noc z Wojtek? <laughs> Skromne, romantycznie i skromne. Wojtek jest mile zaskoczony przez tą włoska robota, można tak powiedzieć, nie? Bo usytuowali nas na jedno bardzo, bardzo centralny hotel, który sam nazwa Taj wspomina właśnie ten indyjski Taj Mahal i to jest podobno o tej sieci, ale jak będziemy się obudzili, nie mamy ten widok od bloki i tam stoi ten piękna, według mnie oryginalna flaga od Sri Lanka. I tak nas powita ten przepiękną wyspa. To jest dopiero początek. Co będzie dalej? Może być tylko lepiej. No, jesteśmy pierwszy wieczór i mamy taki, to wspomina właśnie ten marokański tagine, ale nie jest. Mamy taki bufet, który zawiera około 20, grande capo, 20 potrawy, więc rice mamy. Będziemy spróbować troszeczkę powolutku trochę wszystko. Spróbujemy właśnie nie pokazać innych gości, ale mi się wydaje, że takie opcje gwarantują taka możliwość, żeby zatestować wszystko, co się da.
Pirelli Polska. Producent opony Metzeler. Sponsorem programu Sicily.rent. Sponsorem programu jest Motors Żeran, dealer Moto Morini. Sponsorem programu jest Visit Sri Lanka. Znowu oddycha się troszeczkę atmosfera motocyklowa. Gdzie ja się znajduję na jakiejś stacji, nie wiem gdzie, nie wiem jak daleko do meta, ale to dla mnie jest w ogóle nieistotne. Powiedzmy, że bałagan zawsze u mnie panuje. Było mi trochę zimno z tą wersja, na której byłem ubrany. Słuchajcie, do tej pory jestem miło zaskoczony, bo 60 koni wyglądają mało. No, to zależy od kto prowadzi, może nazwiemy to tak. Stabilna jest nic nie brakuje tak naprawdę, bo ten szósty bieg, ona podróżuje spokojnie. Moja torba jest na razie usytuowana na plecy, ale tylko dlatego tak decydowałem i muszę powiedzieć, że ten całą instrumentów są bardzo widoczne. Nie ma tej wibracji, które tak się bałem. Włosi tak mnie straszyli, że mówiąc, że powyżej 5000 zaczyna się czuć na stopę. Chyba oni nie próbowali moja stara Transalp, bo wtedy bym widzieli, że tam dopiero te wibracje są czujne. Oczywiście zaczynaliśmy podróżować z koleżanką, która ma dużo więcej koni pod przodu, ale to nie oznacza, że kto ma więcej wygrywa. To nie takie gry, tym bardziej, że postaramy się być w miarę rozsądny z tryb jazdy. Tym bardziej, że jest taki wiatr i ten wiatr świadczy po raz jeszcze o takiej stabilności tego motocykla, który każdy obserwuje i nie wiedzą, że jeżeli mamy robić taką skalą snobistyczną o koszty, tu kupujemy 4 taki za jedno GS 1250. Szczerze mówiąc, Chyba <laughs> zastanowiłbym się, czy tak naprawdę potrzebujemy zawsze te 130 koni, czy 138, cokolwiek. Opony nie dyskutujemy, bo mówimy o Scorpion Rally STR, to jest najwyższa półka, ale będzie fajnie się wymienić poglądy, bo chyba na ten zlot po drodze będziemy spotykali inne motocyklistów. Na razie byłoby na tyle gdzieś tutaj w Polsce, gdzieś w drodze do naszej zlot, więc mój kawa stygnie, więc jak pozwalacie, chciałbym się napić. Dzień dobry, Wietnam. Nasze oczy błyszczą, dlatego przyjemna niespodzianka, którą ten dealer Motors nas zaproponował, w sensie, że taki motocykl kosztujący tylko 7000 euro jest w stanie nas oferować tyle emocji. I dzisiaj dopiero będziemy degustowali te możliwości, które mają te zawieszenia Marzocchi z przodu. Pamiętajcie, że taki na stronie też znajdujecie tego sei e mezzo, który oznacza 6,5, to nie trzeba być geniusz. Ma też taka kolorystyka biało-czerwona, wspominając mi trochę ten Tenere, ale dla Polaka to jest taki praktycznie narodowy motocykl, wspominając ta piękna flaga biało-czerwonych. Adventuring to jest to, co dzisiaj spróbujemy wykonać, zrobić razem z wami. Dzisiaj kawa wypita. Zawsze, jeżeli chodzi o moją osobę, bardzo się cieszę, że nie piję, więc i nie palę. To mnie mocno pomaga, żeby być przytomny kolejny dzień. Jeden dzień, który będziemy razem przeżyli, stąd pasja do motocykli, bez względu czy mamy motocykl warty 20 tysięcy, 100 tysięcy, wszystkie jak siedzimy w ten siodło, jesteśmy motocyklistami. Na zdrowie.
Zakładam, że wszyscy zakładkę znają. Proszę Was, jak wyjedziemy z ośrodka, to trzymajcie już ten szyk. Nie wyprzedzajcie kolumny w czasie jazdy. Trzymajcie odległości. Będzie parę wyjazdów na główną ze stopem, gdzie będę się starał zebrać całą grupę i widzieć Was, czy wszyscy wjechaliście. Grupę będzie zamykał Mariusz na niebieskim GS-ie i niebieskim kasku, bardzo charakterystyczny. Mariusz w razie czego ma do mnie numer telefonu i ma trasę też wbitą w nawigację, także my jesteśmy w kontakcie.
Są trzy konkursy. Nie będę wspominał o nagrodach, bo są wyśmienite, drogie i niespotykane.
Drogie? Tak.
Trzy osoby z każdej dyscypliny dostają nagrody. Za pierwsze, drugie i trzecie miejsce.
A są tylko dwie w konkursie.
Mogę ja wziąć wszystkie nagrody, nie ma problemu.
Które są tylko dwie, to idę do niego jako trzeci.
Pierwszy konkurs to jest wyścig hulajnogą, znaczy hulajnogą przejazd na czas wokół tego zielonego kółeczka. Drugim konkursem będzie slalom. Wspaniałym motocyklem włoskiej firmy, której przedstawicielem tu jest nieodzowny Enrico Buscema, czyli Moto Morini.
Ale nie muszę pokazać to, co ona ma, Sycylia wpisane, więc TAGDB to jest numer PESEL jej i kibicujemy dla niej. Dawaj! Jest! Ona ma siłę, ona ma kopa. Jest, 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 jest!
Dobra, wiecie, jak to zrobić, czy nie?
Nie, musisz pokazać.
Jak kto woli.
Od tyłu czy od przodu?
Ale z zamkniętymi oczami.
A no właśnie.
Uwaga, demonstruję.
Nieowiaszka.
Bardzo fiskalny nasz notariusz, który praktycznie akcjonuje taki system elektroniczny, który mamy. I via partito. Ten czuje ta presja nasze konkursanty i dzięki temu udowodnimy, że te motomorini są bardzo, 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 prawie bardzissimo. I tak, tempo, tempo, tempo. Bardzo dobre tempo złapał Wojtek, który się zbliża do linii, a my, aj kurde, to będzie drogo kosztował. To jest finał o pierwsze, drugie miejsce. Może robi mu łaskotki? <laughs> Prawie.
Dziękuję kibicom za wspaniały doping. A teraz zapraszam na spotkanie z najbardziej znaną literatką w naszym kraju, autorką pięknej książki o podróżach motocyklowych. Za chwilę Renata Święcińska opowie Wam o swoim ciekawym życiu i będzie można tam też zakupić książeczkę z piękną dedykacją, do czego Was zapraszam.
I z autografem.
Miejsce numer 3, czyli ostatnie podium najważniejszego konkursu o najwyższej nagrodzie. Grande Finale. Jak to jest po włosku, mój przyjacielu włoski, gdzie on jest? Grande Finale, piccolo, piccolo, muchos gracias, pico bella i w ogóle. Bella donna, mamma mia, pizza. Pizza i te, i znacie się na językach. Jaka jest najlepsza pizza włoska? Hawajska z keczupem, pamiętajcie. Najlepsza jest na Sycylii. Dobra, kończymy tą nierówną walkę. Miejsce numer 3. Luki, Łuki, Łukasz. Uuu, Polska Północna, brawo. Miejsce numer 2. Jak pamiętacie pewnie, ale skandujcie. Maciek, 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 Maciek. Jest! No i coś tu więcej dodać. Kto wygrał? Kto wygrał?
To jest oszustwo, słuchajcie, nie wiem, asystentka, sekundant i sędzia, nie, to oni na bank sprzedali się. Brawo Tomek, trzeci raz wygrana. Już cię więcej nie zapraszamy, przykro nam. <laughs> Słuchajcie, 100 tysięcy euro, 2 miesiące w Dubaju, takie tam drobne. Brawo!
Jeżeli przegapiłeś odcinek Motowizjoner i nie zdążyłeś na Motowizja i nawet na te 5-6 powtórki, nie ma problemu, wszystko się da nadrobić. Wytypujesz Motowizjoner na YouTube i tam znajdujesz i robisz tak nazwane suba, lajkujesz, komentujesz pozytywne, bo the show must go on.